Słucham. Co? Słucham? Ale tu jest droga.
Tak?
Gościu, wiesz, to jest droga publiczna, czy nie wiesz?
Ale ja jadę odstawić go do busa i my stąd już idziemy dzisiaj.
A gówno mnie to obchodzi. Od rana jest.
Mogę zgasić? To muszę puścić. Sekunda. Sekunda.
Chodź lepiej ten motor.
No nie mogę, muszę.
Jedź po Polsce.
Już, chwila, chwila, moment.
Nic tu kurwa nie będziecie jeździć. Kurwa, gdzie ci tu są?
Co mnie ruszasz, człowieku?
Pierdol cię tu?
Słucham?
Co?
Słucham?
Pierdol cię?
Nagrywam. O.
No dobrze, to nie cię nagra.
Na policji będzie.
Będzie zaraz na policji.
Będzie.
Zaraz, zaraz przyjadą.
Będzie, no ja pokażę nagranie, jak pan traktuje, jak pan mnie traktuje.
Dobra, to ci Ja cię potraktuję.
I mój motor, i pan za niego zapłaci.
Dobrze, dobrze.
O, 40 tysięcy kosztuje, stać pana, no widzę, że ma pan piękną posiadłość w górach, to akurat się kurwa pan wykosztuje na ten karbonowy wydech.
Dobrze, dobrze. Nie podskakuj.
Pan niech nie podskakuje, jak pan traktuje, kurwa, panu zaraz wjadę w samochód.
Czekaj, czekaj, to ludzie zadzwonią.
No, a pan jak do mnie się odzywa?
Zaraz, czekaj.
Daj mi podnieść ten kurwa motor.
Zaraz zadzwoni. Zaraz zadzwoni na policję.
Nie pchaj mnie, człowieku!
Jeździcie jak szaleni tam i z powrotem, to nie jest autostrada.
Słucham?
To nie jest autostrada.
A czy jechałem teraz szybko?
Ale wy co chwilę
Jak?
Czy...
jeździcie. Co chwilę wyście sobie zrobili autostradę.
Ja?
Non stop jeden za drugim jeździcie. To nie jest autostrada. To są ludzie.
Proszę kurwa mnie zostawić w spokoju.
No, to nie jest, chcecie sobie jeździć, sobie znajdźcie trasy. Są trasy specjalne wyznaczone.
Gówno mnie to obchodzi.
Tak się znajduj, tak się znajdujcie, tak znów.
Jak mnie pan traktuje, kurwa?
I będziesz miał kłopot.
Słucham? Nie rozumiem góralskiego.
Miejska droga.
Mów do mnie po polsku, człowieku.
Jeszcze raz przyjedziesz, będziesz miał góralskie. Wypadek śmiertelny. Zginął motor.
Tak?
Zginął kierowca z motoru.
Okej, to spoko, to jest moje życie, ale niech mnie pan...
Dobra, chcesz być dawcą organów, to sobie bądź.
No. Nie twoje życie, bo nasze tak jest. Jakie twoje życie?
Ale Małe dzieci, nie im zrobisz krzywdę, nie?
Jak ma pan na imię? Rachunek wyślę.
Co ty to chłopie, go człowieku usługi?
Kurwa, zaraz na policji się pan znajdzie.
Słuchaj no, nie?
Dobra, straszysz, co cię powie?
Czekaj, Marian.
Janek, zadzwoń na policję.
Słuchaj, przyjeżdżasz do kogoś, oni tutaj są u siebie. Wy nie, ja też nie jestem tutejsza. Oni są u siebie, więc się troszeczkę szanuj, u kogo jesteś.
Jechałem normalnie.
Nie szanuj.
Jak normalnie?
Tu są małe dzieci.
Na liczniku 50 na godzinę.
No dobra.
No.
Ja. My już to widzimy 50.
Ja jestem pomarańczowy.
Mojemu synowi któryś z was proponował pieniądze. Co to jest? No tak, któryś z was proponował mojemu synowi
Słucham.
Nikt z nas.
pieniądze.
Możemy pani zapewnić, że my, którzy jeździmy na
No.
Wczoraj tu nie było to, widzisz, czołowe było zdarzenie.
No a ja jebłem?
A mnie to nie interesuje.
No to czemu pan na mnie wskakuje?
To zachowuj się, człowieku, masz?
To pan się też niech zachowuje.
No.
Trochę kultury to się mówi, zatrzymuje, a pan kładzie mi motor na ziemię.
A nie dzwońcie na policję, zatrzymiemy ich.
Teren, oni tu mieszkają na stałe.
No, 99, dzwoń na policję i koniec.
No to dzwoń, no, okej.
Możemy to załatwić polubownie. Wjedziemy.
Janek, dzwoń na policję. Musicie to skończyć. Dzwoń na policję.
Nie jeździcie tutaj, jedziecie sobie, macie trasy, jedźcie na trasę i na trasach jeździcie.
Nie, bo to jest za dużo. Tak. Tu jeszcze dmuchać nie wiadomo, to nie trzeba.
A nie tu.
Może się chłopie, może mieć tyle kasy, pomału.
Słucham? Co mogę mieć?
Chłopie. Może mieć prezesa ojca. Nawet.
Mogę mieć kurwa prezydenta ojca, a i tak będziesz zapłacił.
<laughs> Ja nie
Kurwa. Też mnie to śmieszy, bo będę miał nowy dyfuzor.
No, ja. Będzie miał za chwilę deputę.
No kurwa, ty będziesz miał zaraz dom nowy.
A czy ja gdzieś uciekam, proszę pani?
Ale czekaj, zatrzymajmy tego, bo ucieknie. Zatrzymajmy tego.
A niech se ucieka, pojedziemy tam, przecież tam stacjonują, wiemy gdzie siedzą, mogą se uciekać.
Zatrzymajmy tego, bo za chwilę. No. Zatrzymajmy tego i za chwilę się wyjaśni.
Śmieszne, dla mnie jesteście tacy odważni mężczyźni na motorze jeździcie, a uciekacie jak małe dziewczynki.
Ja nigdzie nie jadę. Tak? Ja nigdzie nie jadę.
Jak nie bój się, Madzia, jak małe dziewczynki.
Nie, bo będziemy mieli większe problemy.
Już? Chwila. Tak?
Tutaj panie też widziały sąsiadki.
Łamała się, bo miał kolega wypadek i musiał na taśmę.
Tu. Uciekli na motorach do góry, pouciekali.
Kurwa, dobre to było.
Ej, bo ja Włochy nie mam nic.
A ta jest ta twoja działka.
Co?
Ta jest twoja działka.
No kurwa nie wiem, co jej powiedzieli, na Maka miała jechać.
Stąd lepiej spierdolić na tego maka chyba.
No chyba lepiej.
Może się najebał.
Myślisz, że tu nie przyjadą?
Co?
Aby motory za tujami schować? Co?
No właśnie troszkę.
Troszeczkę grubo, jak to mówią, nie?
No.
Ty, ja by spróbować. O kurwa, spierdalamy.